Kwasy tłuszczowe omega trzy, niezbędny wkład w zdrowie człowieka. Wykorzystano materiały z Narodowych Instytutów Zdrowia, P Z H. N I H jest częścią U S A Departament Zdrowia i Opieki Społecznej. Harvard T H Chain School of Public Health. Organizm ludzki może wytworzyć większość potrzebnych mu rodzajów tłuszczu z innych tłuszczów lub surowców. Nie dotyczy to kwasów tłuszczowych omega trzy. Kwasy tłuszczowe omega trzy są również nazywane tłuszczami omega trzy. Są to niezbędne tłuszcze, których organizm ludzki nie jest w stanie wyprodukować. Ciało musi je pobierać z pożywienia. Pokarmy bogate w kwasy omega trzy obejmują ryby, niektóre oleje roślinne, niektóre orzechy, orzechy włoskie, nasiona lnu, olej lniany i warzywa liściaste. Co sprawia, że tłuszcze omega trzy są wyjątkowe. Stanowią integralną część błon komórkowych w całym ciele. Wpływają na funkcje receptorów komórkowych w tych błonach. Stanowią punkt wyjścia do produkcji hormonów. Są ważne dla regulacji krzepnięcia krwi. Znacząco wpływają na nastrój i witalność. Nie oznacza to, że osoby z wystarczającą ilością omega trzy w swojej diecie są cały czas w euforii. Ale można śmiało powiedzieć, że osoby z niedoborem omega trzy są zdecydowanie podatne na brak energii i zły nastrój. Możliwość uczenia się, koncentracji, pamięci i rozwijania nowych umiejętności. U ssaków doświadczalnych niedobór kwasów omega trzy doprowadził do spadku tych zdolności. Nadpobudliwość u dzieci zasługuje na osobną uwagę. Od dawna udowodniono udział kwasów omega trzy, a także wapnia, magnezu, lecytyny i dobroczynnej mikroflory w poprawie stanu nadpobudliwych dzieci. Unikanie produktów mlecznych z powodu nadpobudliwości często pomaga. Nie zawsze wiąże się to z alergią na mleko lub nietolerancją cukru mlecznego, laktozy. Częściej jest to spowodowane antybiotykami, hormonami, konserwantami i innymi dodatkami do mleka. Bardzo ważna jest rola omega trzy, chlorofilu, magnezu, wapnia i lecytyny sojowej. Zapobieganie nadpobudliwości i pomoc w nadpobudliwości, stosowanie suplementów jest więcej niż wskazane. Co jeszcze potrafi omega trzy? Skurcz i rozluźnienie ścian tętnic dotyczy również omega trzy. Temat, który dotyczy wszystkich, stany zapalne. Niedobór omega trzy wystarczy, aby podtrzymać ogień zapalenia. Problem tkwi w braku równowagi pomiędzy omega sześć i omega trzy.
Omega sześć wspiera niektóre reakcje ochronne. Krzepnięcie krwi ratuje życie. Ale co, jeśli krzepliwość krwi jest nadmierna? Przekroczenie normy to już problem. Krzepnięcie krwi i stany zapalne. Te reakcje ochronne zapewnia omega sześć i jej pochodne. Idealnie, gdy omega trzy jest zbilansowana z omega sześć. Omega trzy zmniejsza krzepliwość krwi i kontroluje aktywność zapalną. omega trzy z nadmiarem omega sześć zawsze wiąże się z ryzykiem zapalenia. Tutaj należy zadać pytanie. Dlaczego leki przeciwzapalne są tak popularne? Dlaczego niesteroidowe leki przeciwzapalne są w torebce każdej kobiety? Logiczne jest założenie, że w każdej torebce powinna być omega trzy. O źródłach omega sześć, to najpopularniejsze produkty. Oleje roślinne, z kukurydzy, słonecznika, orzeszków ziemnych, bawełny, soi. Dominują w nich kwasy omega sześć, a mianowicie majonezy, ciastka i większość gotowych produktów z tych olejów. Inna grupa popularnych tłuszczów po prostu nie zawiera kwasów omega trzy, mają niską zawartość kwasów omega sześć. Są to tłuszcze kokosowe i olej palmowy. Olej lniany. Olej z orzechów włoskich. Są to szybko utleniające się oleje. Mają omega trzy. Jednak do długotrwałego przechowywania tych olejów potrzebne są środki konserwujące lub bardzo szybkie ich użycie. Tak poza tym, często pytany o olej sojowy i lecytynę sojową. Omega sześć dominuje w oleju sojowym. Lecytyna sojowa w N S P jest substancją absolutnie czystą. sto procent czysta lecytyna. Nie ma zanieczyszczeń olejem ani białkiem sojowym. Właśnie dlatego lecytyna N S P jest tak popularna. To najlepsze, co możesz uzyskać z soi. Zdecydowanie nie ma związku między lecytyną sojową N S P a innymi substancjami, sojową omega sześć, białkiem sojowym. Dlaczego więc niesteroidowe leki przeciwzapalne są w torebce każdej kobiety? Logiczne jest założenie, że w każdej torebce powinna być omega trzy. Tak poza tym, miażdżyca zaczyna się stanem zapalnym. Starzenie się, naruszenie i wygaśnięcie funkcji narządów też. Omega trzy wiążą się również z receptorami na komórkach, które regulują funkcje genów. Wykazano, że razem tłuszcze omega trzy pomagają zapobiegać chorobom serca i udarowi. Oprócz leków tłuszcze omega trzy mogą pomóc w ograniczeniu tocznia, egzemy i reumatoidalnego zapalenia stawów. Co jeszcze napisano o dobroczynnych właściwościach omega trzy? Normalizuje metabolizm.
Pomaga zredukować nadwagę. Poprawia nastrój. Pomaga łatwiej radzić sobie ze stresem. Wzmacnia serce i naczynia krwionośne. Poprawia stan skóry, włosów, paznokci. Wzmacnia tkankę kostną. Zapobiega niektórym nowotworom, w szczególności rakowi piersi. Uczestniczy w budowie komórek. Obowiązkowe w diecie kobiet w ciąży. Niezbędne dla zdrowia. Odporny nerwowy. Układy hormonalne. Odporny na stany zapalne. Normalizuje profil tłuszczowy krwi. Poprawia krążenie krwi. Zmniejsza ryzyko chorób serca i naczyń. Ważny. Omega trzy mogą również odgrywać ochronną rolę w raku. Profilaktyka raka to temat dla każdego. Dlatego przyjmowanie omega trzy w celach profilaktycznych jest również tematem dla każdego. Omega trzy służy do zapobiegania wielu innym stanom. Obserwowano, że u osób podatnych na zły nastrój występuje skrajny niedobór omega trzy. Ma kluczowe znaczenie dla zdrowia mężczyzn. Problemy z potencją najczęściej zaczynają się na tle problemów naczyniowych. Nadciśnienie, miażdżyca, niedokrwienie mięśnia sercowego. Organizm włącza funkcje seksualne, by ratować życie. Włączenie tej funkcji przy stymulatorach potencji nie zawsze jest bezpieczne. Niektóre leki mogą prowadzić do impotencji. Ernest Hemingway popadł w depresję. Na nadciśnienie przepisano mu lek zmniejszający potencję. Dlaczego nikt mu nie powiedział o możliwości zapobiegania? Stary człowiek i morze, ryby i olej rybny. Tłuszcze omega trzy to kluczowa rodzina tłuszczów wielonienasyconych. Istnieją trzy główne omega trzy. Kwasy eikozapentaenowy, E P A, i dokozaheksaenowy, T H A, pochodzą głównie z ryb, dlatego czasami określa się je mianem morskich omega trzy. Kwas alfa-linolenowy, A L A, jest najpowszechniejszym kwasem tłuszczowym omega trzy w większości zachodnich diet. Kwas alfa-linolenowy, A L A, znajduje się w olejach roślinnych i orzechach, zwłaszcza włoskich, nasionach lnu i oleju lnianym, warzywach liściastych i niektórych tłuszczach zwierzęcych, zwłaszcza u roślinożerców. Organizm ludzki normalnie wykorzystuje tylko kwas alfa-linolenowy jako energię. Konwersja A L A do E P A i T H jest bardzo ograniczona. Dlaczego omega trzy pochodzą z ryb, a nie z roślin? Dlaczego omega trzy pochodzą z ryb, a nie z roślinożerców? Właśnie dlatego, że tłuszcze roślinne omega trzy, A L A, organizm wykorzystuje wyłącznie jako źródło energii. Tłuszcze roślinne omega trzy, kwas alfa-linolenowy, nie odgrywają takiej samej roli jak E P A i T H, omega trzy z ryb. Przemiana kwasu alfa-linolenowego do E P A i T H zachodzi w bardzo małych ilościach. Zdrowie człowieka wymaga E P A i T H.
Najsilniejsze dowody na korzystne działanie tłuszczów omega trzy są związane z chorobami serca. Tłuszcze te pomagają sercu bić płynnie i nie odbiegają od niebezpiecznego lub potencjalnie śmiertelnego, nieregularnego rytmu. Takie arytmie są odpowiedzialne za większość z ponad pięćset tysięcy zgonów serca, które mają miejsce każdego roku w Stanach Zjednoczonych. Tłuszcze omega trzy zapobiegają również wysokiemu ciśnieniu krwi i nieregularnemu rytmowi serca. Tłuszcze omega trzy poprawiają pracę naczyń krwionośnych, korzystnie wpływają na poziom trójglicerydów. Tłuszcze omega trzy mogą zmniejszać stany zapalne, co odgrywa kluczową rolę w rozwoju miażdżycy. Kilka dużych badań oceniło wpływ ryb lub oleju rybnego na choroby serca. Przeprowadzono badanie Gruppo Italiano per lo studio della sopravvivenza nell'infarto miocardio, znane jako badanie profilaktyczne G I S I, które przeżyły atak serca, które przyjmowały jeden gram kapsułkę tłuszczów omega trzy dziennie przez trzy lata, były mniej narażone na nawracające zaburzenia rytmu serca, zawał serca, udar mózgu lub zgon z powodu nagłej śmierci. W porównaniu z osobami, które przyjmowały placebo. Co ciekawe, ryzyko nagłej śmierci sercowej zostało zmniejszone o około pięćdziesiąt procent. W niedawnym badaniu jelit przeprowadzonym przez Japońską Agencję Ochrony Środowiska, J A P A, uczestnicy, którzy przyjmowali E P A w połączeniu ze statynami obniżającymi poziom cholesterolu, byli mniej narażeni na poważne zdarzenia wieńcowe, nagły zgon sercowy, zawał serca zakończony zgonem lub niezakończony zgonem, dusznica bolesna lub otworzyć lub ominąć zwężoną lub zablokowaną tętnicę wieńcową, niż osoby przyjmujące same statyny. Większość współczesnych ludzi spożywa znacznie więcej innego niezbędnego tłuszczu, tłuszczów omega sześć, niż tłuszczów omega trzy. Niektórzy eksperci postawili hipotezę, że wyższe spożycie tłuszczów omega sześć może powodować problemy sercowo-naczyniowe i inne. Naukowcy uważnie przyglądają się innemu rodzajowi równowagi, tym razem między możliwym wpływem morskich i roślinnych tłuszczów omega trzy na raka prostaty. Wyniki badania przeprowadzonego przez pracowników służby zdrowia i innych badań pokazują, że mężczyźni, których dieta jest bogata w E P A i T H A, głównie ryby i owoce morza, są mniej narażeni na rozwój zaawansowanego raka prostaty niż ci, którzy spożywają mało E P A i T H A. W H O. Sposoby na zmniejszenie ryzyka raka piersi. Nie pal. Kontroluj masę ciała. Nie pij alkoholu. Karm swoje dziecko piersią. Bądź aktywny fizycznie. Unikaj narażenia na promieniowanie. No i oczywiście omega trzy. Znaczące zmniejszenie ryzyka raka piersi. Omega trzy jest szczególnie ważna dla kobiet.
Podsumujmy. Omega trzy jest potrzebna. Omega trzy, potrzebujesz dokładnie tego, który otrzymuje się z ryb. A co z agendą środowiskową? Wiemy, jak zanieczyszczone są wody oceanów. Wiemy, jak często w rybach znajduje się rtęć, radionuklidy, plastik, pestycydy i inne szkodliwe substancje. Niestety te szkodliwe substancje są często rozpuszczalne w tłuszczach. Oznacza to, że olej rybny koncentruje truciznę. Kluczową kwestią jest czystość surowców do produkcji suplementów. N S P gwarantuje najwyższą czystość i bezpieczeństwo w każdej kapsułce, każdej tabletce, każdej kropli płynnych suplementów. Superfoods N S P, jak zawsze najlepsze. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku N S P gwarantuje i zobowiązuje się do najwyższej jakości i czystości każdego produktu. Ludzka potrzeba omega trzy. dwieście pięćdziesiąt miligramów T H, E P A. Skład kapsułek w miligramach różni się na różnych rynkach. Wynika to z wymagań certyfikacyjnych. Jakość N S P jest niezmiennie najwyższa. Zawsze oferuje najlepsze. Jakość, bezpieczeństwo, niezawodność. Omega trzy N S P to, co najlepsze w naturze.